Pytania mniej moim kartom. Zapraszam bardzo gorąco. Mamy pół godzinki programu 708 770 780 i gwiazdka 74 11 74. I mam telefon, wróżka Salomea, kogo witam?
Halo, dzień dobry. Tutaj ZEROXIS. Chciałbym wiedzieć, czy wygram lana w Niepołomicach. Call of Duty 4. Taka gra, taki turniej.
Czy pan...
Moja data urodzenia to 8 marzec 89 rok.
Tak? A jak pan ma na imię?
ZEROXIS. Mówią na mnie znajomi. To taka ksywka, tak jak pani ma Salomea. Zerox. Z, E, R, O, S.
Veroxis.
Tak jest.
Veroxis. Czy Veroxis? Urodzony 8 marca, wtedy kiedy ja, ale na szczęście w innym roku, 1989, czy po prostu wygra w tą grę, o której myśli? No to było dobre.
O Jezu.
To znaczy ja w ogóle powiem tak. Kochany, u pana to jest z tym hazardem w kratkę. Jak pan będzie bardzo pragnął, to pan umoczy. Ale jeżeli pan na jakiejś grze zna się, to tutaj w tarocie okultystycznym mam kartę niespodzianki od losu i mam kartę oznaczającą panowanie. Czyli pan w tej grze coś może wygrać. Czy ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, czy tam jest jakaś główna wygrana, czy też są jakieś poboczne, mniejsze, ale pan jak w tą grę wejdzie, coś pan może wygrać, generalnie grając w tą grę. Pozdrawiam gorąco i dziękuję. Kochani, zobaczcie, jak łatwo się dodzwonić. Runda szybkich pytań.
Hey, wake up.
Telefon za